Na wzniesieniach łódzkich, pomiędzy rzekami i strumyczkami, gdzieś pomiędzy Zgierzem, Piotrkowem a Brzezinami, budowała się Łódź. Jej historia jest dość długa, tak z 600-letnia, ale szczęśliwie dla nas całkiem ciekawa. Żeby to udowodnić, powstał podcast 600 minut o Łodzi. Historie dookoła miasta. W podróż po ulicach i historii Łodzi zabiera nas Centrum Dialogu imienia Marka Edelmana. Podcast stworzono w ramach programu Patriotyzm Jutra, Muzeum Historii Polski. Odcinek 3. Kolej łódzka. Czyta Zofia Rodak z VI Liceum w Łodzi. Zapewne dość rzadko zdarza nam się myśleć o rozwoju kolei. Na świecie oczywiście znajdziemy wielu jej pasjonatów, ale dla przeciętnego człowieka jest ona jednak czymś, co po prostu jest. I w przypadku Polski zazwyczaj się spóźnia. Spróbujmy jednak pomyśleć o tym choć chwilę. Przed oczami staną nam ogromne prerie, wysokie góry, mniej skupieni na temacie zobaczą może zamaskowanych jeźdźców na koniach, w szerokich kowbojskich kapeluszach, którzy ostrzeliwują obrońców uciekającego przed nimi pociągu. Po krótkiej wymianie ognia bandyci dopadają schodków i wchodzą do ostatniego wagonu, gdzie wystraszeni podróżni już czekają, by oddać im ostatnie kosztowności i pieniądze. Skupmy się. Budowa kolei. Ciężka praca, upał, układanie pokładów kolejowych i wbijanie ich ciężkim, dwuręcznym młotem. Myśląc o rozwoju kolei, widzimy obrazy prosto z amerykańskich filmów. Czy w Europie i co najważniejsze w Łodzi było podobnie? No może wyłączając bandytów w kowbojskich kapeluszach. O tym, że taki rabunek to niezwykłe podążanie za przeklętym pociągiem, dowiedział się nawet Józef Piłsudski w akcji pod Bezdanami w 1908 roku, w trakcie której wspólnie z bojowcami z Polskiej Partii Socjalistycznej napadł na carski pociąg pocztowy. My skupimy się jednak na bardziej klasycznej kolei, takiej z XIX wieku. Jej rozwój był ściśle powiązany z coraz większym zapotrzebowaniem na węgiel w fabrykach wykorzystujących maszyny parowe. Nic dziwnego zatem, że rozpoczął się w kolebce rewolucji przemysłowej Wielkiej Brytanii. Na Wyspach Brytyjskich już na początku XIX wieku pojawiła się pierwsza publiczna linia towarowej kolei konnej, na której wagony jeździły po metalowych szynach, ale były ciągnięte siłą końskich mięśni. Dosłownie kilka lat później pojawił się jej pasażerski odpowiednik. W tym samym czasie rozpoczęła się historia kolei śląskiej. Linią konną połączono Chorzowską Hutę Królewską i Kopalnię Królewską z tego samego miasta. Oczywiście w tym czasie miasto i okoliczne tereny były częścią Królestwa Pruskiego i nazywały się Königshütte, czyli Królewska Huta.
Od samego początku tworzenia linii kolejowych pracowano nad tworzeniem parowozów. Przełom osiągnięto w 1812 roku projektem dwucylindrowej maszyny parowej, pracującej w lokomotywie na trasie parowej do kopalni w Leeds. 12 lat później otworzono w północnej Anglii pierwszą komercyjną linię pasażerską, a historia kolei wskoczyła na wyjątkowo dobre tory. Pierwsze linie były hybrydowe. Prowadzono na nich ruch konno-parowy. Bardzo szybko jednak inwestorzy przeszli na produkcję linii wyłącznie parowych. Pierwsze takie połączenie między Liverpoolem a Manchesterem otwarto w 1830 roku. Kontynent nie czekał na przysłowiowym peronie i także rozpoczął inwestycje w kolej. Pozyskane dzięki szpiegostwu przemysłowemu plany lokomotywy parowej pozwoliły wynalazcom niemieckim na stworzenie własnego prototypu maszyny. Długie linie kolejowe powstawały już w zasadzie w tym samym czasie w Anglii i kontynentalnej Europie. Jedynym wspomnieniem pierwszeństwa w wyścigu parowozów stawał się rozkład szerokości szyn przyjęty od brytyjskich przedsiębiorstw. Jak sytuacja kolejnictwa miała się w Rosji? Pierwsza linia kolejowa powstała dość wcześnie, w 1836 roku. Pierwsza linia kolejowa powstała dość wcześnie, w 1836 roku. Miała 27 km długości i łączyła Petersburg z Carskim Siołem, barokowym kompleksem pałacowo-parkowym używanym przez carów. Linię nazwano carsko-sielską i w przeciwieństwie do kolei brytyjskiej miała szerszy rozstaw torów oraz miała charakter doświadczalny zamiast praktycznego. Rok wcześniej, w 1835 roku, rozpoczęły się starania polskich przemysłowców o stworzenie linii kolejowej łączącej Królestwo Polskie z austriacką siecią kolejową. Uzyskano odpowiednie pozwolenia, zorganizowano zbiórki pieniędzy i już w 1840 roku ruszyły prace nad linią łączącą Warszawę z leżącą na granicy polsko-austriackiej miejscowością Maczki. Nasze trudne doświadczenia z koleją może tłumaczyć fakt, że wspomniane Maczki to dzisiejsza część Sosnowca, co musiało położyć się cieniem nad historią polskiej kolei. Czemu wybrano akurat Maczki? W tym miejscu linia z Warszawy przecinała powstającą równocześnie trasę z Krakowa do Wiednia. Stąd nazwano to połączenie warszawsko-wiedeńskim. Była to pierwsza taka inwestycja w Królestwie Polskim oraz druga w całej Rosji. Wyjątkowo też miała rozstaw torów zgodny ze standardami używanymi w zachodniej Europie. Pierwszą pokazową podróżą był przejazd namiestnika Królestwa Polskiego w 1844 roku. Parowóz w 26 minut dotarł do Pruszkowa. Nad inwestycją ciągle pracowano. Rok później oddano do publicznego użytku odcinek do Grodziska Mazowieckiego. W 1846 roku dojechać można było pociągiem do Częstochowy, a cały odcinek oddano do użytku w 1848 roku. Kilkanaście lat później zdecydowano się dodać mu dodatkowe rozgałęzienia do Królestwa Pruskiego, z Sosnowca do Katowic i ze Skierniewic do Torunia.
W tym odcinku trzeba było czekać wyjątkowo długo na odniesienie do Łodzi. Skoro już jednak nadeszło, z ulgą i bez zbędnego zwlekania możemy zacząć opowiadać historię kolei łódzkiej. Słuchacze naszego podcastu wiedzą, jaki wpływ na rozwój Łodzi miała jakość dróg i traktów ją przecinających. Było to rozwiązanie wygodne i wystarczające dla mniej ambitnych mieszkańców miasta. Kolej jednak mogła stać się oknem na szeroki świat, połączyć Łódź z rosyjskim rynkiem tekstylnym albo z zachodnią Europą. Przed otwarciem nitki warszawsko-wiedeńskiej najbliższy dworzec mogący obsłużyć coraz większy ruch towarowy był w Rokicinach. Po 1848 roku funkcję tę przejął dworzec w Koluszkach. Wypakowywane tam towary czekała jeszcze ponad 30-kilometrowa podróż wozami do Łodzi. Nic dziwnego zatem, że łódzcy przemysłowcy, uzależnieni od ciągłych i sprawnych dostaw surowców do swych fabryk, szukali wyjścia z tej nieekonomicznej sytuacji. W 1865 roku car rosyjski Aleksander II wydał pozwolenie na stworzenie połączenia kolejowego między Łodzią a Koluszkami. Inicjatorem powstania trasy i dworca Łódź Fabryczna byli najbogatsi łódzcy fabrykanci z Karolem Scheiblerem na czele. Determinację do szybkiego stworzenia połączenia widać było na każdym kroku. Tory zaczęto układać jednocześnie w Koluszkach i w Łodzi. Szczęśliwie dla inwestycji szyny się złączyły i jeszcze w tym samym roku ruszył transport towarowy do miasta Kominów. Rok później uruchomiono połączenie pasażerskie. Początkowo tory dochodziły w okolice dzisiejszej ulicy Sienkiewicza. Wtedy ulicę nazywano Mikołajewską, a pasażerów obsługiwano na tymczasowym dworcu stojącym w miejscu dzisiejszego Łódzkiego Domu Kultury. W 1868 roku oddano do użytku dworzec nazywany Warszawskim lub Wschodnim. W okresie międzywojennym przylgnęła do niego nowa, obowiązująca do dzisiaj nazwa – Łódź Fabryczna. Budynek przebudowywano jeszcze dwukrotnie, w roku 1930 i 2012, nadając mu wygląd, który znamy dzisiaj. Dopiero w XXI wieku zajęto się największym problemem dworca. Jego struktura czyniła z niego stację końcową, bez dalszego połączenia na zachód. Na przeszkodzie stał plan przestrzenny miasta, w którym najważniejszy punkt stanowiła ulica Piotrkowska, przez którą musiałyby przejść tory. Rozwiązaniem tego problemu miała być łódzka kolej obwodowa, która miała otaczać rozwijające się miasto i systematyzować poniekąd jego rozwój przestrzenny. Plany takiej linii sięgają lat 80. XIX wieku. Miała być podzielona na dwa odcinki, północny i południowy, i łączyć ze sobą stacje na Widzewie, Bałutach, Radogoszczu czy Chojnach oraz zapewnić dostawę surowca do fabryki Izraela Poznańskiego, czyli do dzisiejszej manufaktury. Ostatecznie przed I wojną światową powstał odcinek południowy, który umożliwiał przewóz osób i towarów do stacji Łódź Kaliska przez Chojny.
Tory położono z szerszym rozstawem szyn według rosyjskich standardów. Zwężono je w czasie niemieckiej okupacji miasta w trakcie I wojny światowej. Dalsze prace nad koleją obwodową prowadzono w dwudziestoleciu międzywojennym. Stworzono wtedy nitkę północną łączącą stację na Widzewie ze Zgierzem, bez stacji pośrednich. W końcówce lat 30. XX wieku rozpoczęto budowę punktu przeładunkowego na terenie Radogoszcza. Prac nie ukończono przed wybuchem II wojny światowej. Duże zmiany w trasach obwodowych zaszły w XXI wieku. Stworzono wtedy szereg stacji na Marysinie, Dąbrowie i Olechowie i wyremontowano już istniejące na Żabieńcu czy Widzewie. Ostatnią częścią kolejowej historii naszego miasta jest dworzec Łódź Kaliska. Jego powstanie było efektem ponad 30-letnich zabiegów polskich działaczy z dwóch zaborów, pruskiego i rosyjskiego, próbujących połączyć Wrocław z istniejącą już linią warszawsko-wiedeńską. Władze carskie bały się jednak, że dobra komunikacja Królestwa Polskiego z Prusami może dać im znaczną przewagę strategiczną w możliwej wojnie. Ostatecznie w 1898 roku car Mikołaj II wydał pozwolenie na budowę linii kolejowej Warszawa-Kalisz. Warunkiem budowy było stosowanie torów z rozstawem szyn używanych w Imperium Rosyjskim, niepasującym do tego używanego w Prusach. W 1902 roku oddano do użytku nową linię kolejową oraz obsługujące ją dworce, między innymi zburzony w 1915 roku dworzec Warszawa-Kaliska oraz znany wszystkim łodzianom dworzec Łódź Kaliska. W 1904 roku rząd pruski wydał pozwolenie na połączenie istniejącej linii z własną siecią kolei i otworzono stację graniczącą w Sklamierzycach. Połączenie Łodzi i Warszawy z zachodnimi obszarami zaboru rosyjskiego dało duży impuls do rozwoju tych ziemi. Świetnym przykładem może być Kalisz, który jeszcze przed I wojną światową wzbogacił się o ponad 40 tysięcy nowych mieszkańców. Dworzec Łódź Kaliska zbudowano w pewnym oddaleniu od miasta, tworząc pod niego miejsce w lesie miejskim. Ślady po nim to parki Poniatowskiego i Park na Zdrowiu. Nowy dworzec uznawany był za jeden z najpiękniejszych secesyjnych budynków w mieście. Wnętrze witało gości mosiężnymi zdobieniami i kryształowymi szybami w drzwiach. W 1914 roku budynek ostrzelała artyleria niemiecka. 4 lata później był świadkiem jednej z nielicznych walk łódzkich powstańców o wyzwolenie miasta i wygnanie z niego Niemców. W dwudziestoleciu międzywojennym zmodernizowano trasę i utworzono nową linię prowadzącą przez Kutno, która skróciła trasę między Łodzią a Poznaniem o prawie 90 kilometrów. Znaczenie tej trasy jednak ciągle malało.
W latach 90. zmodernizowano dworzec w stylu postmodernistycznym, a w XXI wieku podjęto pracę nad połączeniem dworca Łódź Kaliska z dworcem Łódź Fabryczna, podziemnym tunelem średnicowym. Niedawno rozpoczęto budowę nowego, trzeciego budynku dworca. Historia kolei w Łodzi ma dwie twarze. Z jednej strony pokazuje dążenie do nowoczesności i wyznaczanie europejskich standardów w Królestwie Polskim. Druga twarz to państwa zaborcze, rozdzierające ziemię polskie granicami zaborów i zaburzające ich zrównoważony rozwój. Będzie o czym myśleć, czekając na dworcu w Kutnie. Tak kolejową podróż do Łodzi opisała Waleria Marené Moszkowska w swojej powieści Wśród Konkolu, wydanej w 1890 roku. Koleją wiodącą z Koluszek do Łodzi toczył się pociąg. A chociaż zupełna równina nie przedstawiała żadnych niebezpieczeństw, nie wymagała szczególnej ostrożności. Pociąg toczył się tak wolno. Wyścignąć by go było można, kłusując na dobrym koniu. Chwilami bieg się zwalniał, jakby parowozowi brakowało pary. Jak gdyby kotły oszczędnie podsycane dostarczały jej za mało do poruszania długiego pociągu, w którym wagony towarowe przeważały o wiele ilość pasażerskich. Pomiędzy podróżnymi nie było rozmaitości, jaką zwykle spostrzec można na innych liniach kolejowych. Odnoga kolei warszawsko-łódzkiej kończy się w Łodzi, a więc w wagonach siedzieli tylko podróżni, których celem było miasto fabryczne. Podróżni należeli przeważnie do Niemców i Żydów. Ci ostatni mieścili się w trzeciej klasie wraz z mnóstwem pakunków, koszyków, tobołków zapełniających szczelnie wagony. W pierwszej klasie, mającej tylko dwa przedziały, siedziało kilku przemysłowców. W drugiej było kilka kobiet, żon urzędników fabrycznych, kilku handlarzy, rękodzielników, a nawet fabrykantów nie należących do arystokracji finansowej. Język niemiecki panował wszędzie. W trzeciej tylko klasie mieszał się z pokrewnym sobie żargonem żydowskim. W tej chwili pociąg wjechał w rodzaj parowu, po którego dwóch stronach wznosił się las iglasty, a spoza niego wyłaniać się zaczęły olbrzymie kominy fabryk, buchające czarnym dymem, a tak wysokie, iż wobec nich pięciopiętrowe gmachy fabryczne zdawały się być karłami. Kominy jakby nieusypiające, nigdy strażnicze, panowały nad miastem, które z daleka wyglądało malowniczo. Przemarznięte obszernymi szlakami zieleni, otoczone wieńcem lasu, z budowlami czerwonego koloru, wśród szarej barwy domów. Z bliska owo piękne miasto, jakie właściciel domu nazwał, bynajmniej nie przedstawiało się takim młodemu podróżnemu. Przeciwnie, przyzwyczajonemu do stolic europejskich brudne ulice przemysłowego ogniska, nigdy nie zmiatane ani polewane, pełne tumanów, kurzu, wydawały się szkaradne.
Justyna Tomaszewska i Krzysztof Olkusz. Odpowiemy na pytania zadane przez młodzież z łódzkich szkół. Lecimy.
Który z łódzkich dworców miał największy wpływ na rozwój przemysłowej Łodzi?
Tutaj chyba bez wątpienia rozwój przemysłowy Łodzi nie byłby możliwy bez dworca Łodzi, tak zwanej kolei warszawsko-fabrycznej, tak należałoby powiedzieć, czyli dzisiejszy dworzec Łódź Fabryczna, bo wtedy, można powiedzieć tak bardzo potocznie, dostała Łódź wielkiego kopa i nagle ta ludność zaczęła też masowo do Łodzi i przyjeżdżać, było błyskawiczne połączenie. Ja to zawsze lubię mówić, że biznes lubi szybkość po prostu i wtedy tym postępem i tą najszybszą formą komunikacji, poruszania się, to właśnie była kolej żelazna, ten właśnie żelazny demon, który do Łodzi został sprowadzony między innymi przez króla bawełny Karola Scheiblera i to on w zasadzie jakby widząc, że to jest perspektywa szybkiego rozwoju, sprowadził ślepo, bo ślepo zakończoną jednak, ale to była powiedzmy taka też rywalizacja i targowanie się trochę z carem na zasadzie, dobra, no chcemy, żeby ta kolej była w centrum miasta, a nie gdzieś na obrzeżach, bo takie przecież były wytyczne, 3 wiorsty od centrum, a on wprowadza tę kolej do środka, no ale coś za coś, no i tak naprawdę do dzisiaj my z tym troszkę walczymy, no bo jest ślepo zakończony dworzec, no teraz będzie na 2 tunele.
Ale też jest ciekawe, że jak się wysiadało z dworca Łódź Fabryczna, to pierwszym budynkiem, jakim widzieli przyjezdni, była cerkiew. Kie.
No tak, ale to dopiero od pewnego momentu, nie?
Tak, tak, no ale to też jest jakby dowód na wielką potęgę.
Ale wcześniej... Tak. No tak, ale też sobie wyobraź, że jeszcze wcześniej, zanim ta cerkiew powstała, to wysiadasz, a tak naprawdę te tereny dzisiejszego parku Moniuszki, ulicy Narutowicza, to były przecież tereny puste.
No.
Więc wyobrażasz sobie, przyjeżdżasz do miasta europejskiego, tutaj modernizującego się, rozwijającego, a tu masz tak po prostu takie piaszczyste tereny, prawda?
Puste, tak. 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 No masz rację, tak. Tak, to końcówka XIX wieku zaczyna rosnąć.
Przecież tak.
Dzielna, która była bulwarem w ogóle i wspaniałe.
Tak.
To jeden z moich ulubionych fragmentów Łodzi to jest właśnie ta okolica.
No, mega europejska, prawda?
Tak, tak.
To sobie można wyobrazić.
No, trzeba było pokazać, jakie to miasto.
Kiedy pani, pana zdaniem łódzka kolej rozwinęła się najbardziej dynamicznie?
No właśnie, chyba najbardziej to jest do pierwszej połowy, do pierwszej połowy XX wieku tak naprawdę, ponieważ nawet z tym krótkim wyłączeniem I wojny światowej, to jednak w dwudziestoleciu międzywojennym była próba i stworzenia właśnie zamknięcia tego ringu kolei obwodowej. Była próba stworzenia przecież połączenia między Łodzią Widzewem, wtedy jeszcze nie Łodzią Widzewem, nie, już Łodzią Widzewem, ale Zgierzem też, więc próba takiego faktycznie zamknięcia miasta w kolei, ale trzeba też powiedzieć, że w ogóle kolej, nie tylko w Łodzi, ale po prostu w centralnej Polsce, to korzysta z tego układu, no, pierwszej połowy XX wieku, bo de facto no, wyobrażasz sobie, że do dzisiaj nie ma bezpośredniego połączenia na przykład kolei Łodzi z Wieluniem, trzeba jechać przez Częstochowę, więc jakby te pozostałości tego rozwoju przełomu XIX, XX wieku i pierwszej połowy XX wieku my do dzisiaj tak naprawdę odczuwamy.
Mhm.
No zresztą chociażby tą pozostałością jest to, że dopiero teraz łączymy Łódź Fabryczną z Łodzią Kaliską, dwa główne dworce.
No właśnie, ja bym odpowiedziała na to pytanie, że wszystko przed nami. Że największy <laughs> rozwój kolei w Łodzi to najbliższe 20-30 lat.
Znaczy, okej. Czyli innymi słowy rozdanie, jesteśmy ryzykantami, drugie rozdanie idziemy, tak?
No, dokładnie.
Idziemy po maszynę parową.
Dokładnie.
Jak pani pana zdaniem rozwój kolei na terenach naszego miasta wpłynął na życie mieszkańców?
Uhuhu.
A jakby nie, to można bardziej odwrócić pytanie w sumie, wyobraźmy sobie, bo to jest idealna ilustracja, jak nie wpłynął rozwój kolei na miasto, możemy zobaczyć w Zgierzu, w Zduńskiej Woli, czy chociażby czy w Ozorkowej na przykład, czyli miastach, czy Pabianicach, miastach, które gdzie oczywiście dzisiaj mają połączenie kolejowe, nie o to chodzi, że nie ma, natomiast one otrzymały dużo później. W związku z tym w międzyczasie odpadły z wyścigu i nagle Łódź wyrosła na takiego molocha. Możemy zobaczyć, jak wygląda Konstantynów, jak Aleksandrów, który dzisiaj połączenia kolejowego nie mają i zobaczyć, gdzie się też ten rozwój miasta zatrzymał niejako. W związku z tym ta kolej wpłynęła naprawdę, dała bardzo duży impuls do mega kosmopolitycznego rozwoju.
No i jakbyśmy nie skupili się tylko na tym wieku XIX, ale troszeczkę poszli w te nasze czasy, no to rzeczywiście te wyjazdy do Warszawy, do pracy, które były możliwe dzięki właśnie kolei z dworca Łódź Fabryczna. Przecież były czasy, że te nasze łódzkie słoiki, ludzie mieli swoje miejsca w pociągach i dzień w dzień do tej Warszawy do roboty się jeździło.
I nawet w pociągach rywalizowali z Żyrardowem o miejsca. <laughs> Po prostu nawet w tym rywalizowali.
Polecamy Aleję Gówniarzy. <laughs>
<laughs> Ale dzisiaj jest ten trochę taki życzeniowo, ale jednak odwrotny, nie?
Tak.
Prawda? Coraz więcej faktycznie to warszawiaków przyjeżdża do Łodzi.
Do Łodzi, tak.
Także stopniowo, stopniowo ta, można powiedzieć, kolej cały czas odgrywa ważną rolę. Chcemy więcej połączeń do Warszawy.
Ale będzie jeszcze lepiej.
I oczywiście idziemy po maszynę parową.